Janku, czy ty będziesz rolnikiem czy aktorem?
No, możliwe, że kiedyś odziedziczę to gospodarstwo, ale po mamie albo po wujku, ale jeszcze nie jestem pewien. No, na razie mnie tak średnio do tego ciągnie.
Powiedz, jaka jest twoja pasja największa?
E, moja największa pasja to jest policja. No, chcę być policjantem, mam cały mundur i tak dalej. Już nieraz e, się spotykałem z policjantami, właśnie radiowozem do mnie podjeżdżali i tak dalej.
A gospodarstwo jak duże ma mama?
E, z tego, co słyszałem, co mama tam mówiła dzisiaj, to trzydzieści hektarów, coś takiego.
Zgadza się.
Państwo dowiedzieliście o tym, że Wieści Rolnicze ogłosiły taki konkurs.
Z internetu się dowiedzieliśmy, z Państwa strony, z Facebooka.
Z Facebooka.
Z Facebooka.
A kto to odkrył pani?
Ja odkryłam, <laughs> natomiast jak tylko powiedziałam Franusiowi, że są takie ekstra nagrody i że można nakręcić film, to Franek stwierdził, że coś pokombinujemy, nie?
O, też wszystki był wkład wspólny, także głównie mama też tu była głównym operatorem <laughs> też.
Mama była operatorem kamery, Franek monterem. Tatuś jedynie z Jasiem uczestniczył w filmiku, nie Franuś?
Wspominał pan, że to gospodarstwo państwa jest małe. Co uprawiacie?
Znaczy zboże, pszenżyto w tym roku żeśmy mieli. Takie dwu, dwuhektarowe, takie hobbystycznie to sobie uprawiamy.
Konkursu eWniosekPlus Dwa Pokolenia. Bardzo serdecznie dziękuję Wieściom Rolniczym, gazecie, portalowi i telewizji internetowej za to, że przyczyniło się bardzo mocno do tego, że ten konkurs powstał i za to, że wspierają wieś, za to, że informują o wszystkich wydarzeniach, które są związane z rolnictwem, o tym, co my też robimy, ale generalnie promują informację rolniczą u wszystkich rolników. Taka informacja jest potrzebna. Dzięki takiej informacji można korzystać z pomocy i można również rozwijać te tereny wiejskie. My się bardzo cieszymy, że możemy być współorganizatorami tego konkursu, ponieważ to jest bardzo e, piękna inicjatywa. Kilka zdań muszę powiedzieć, ponieważ moim, moim konikiem jest również cyfryzacja, więc e, wszyscy tak naprawdę zmierzamy do tego obszaru. Agencja również się zmienia, z dnia na dzień jest inna. Próbujemy również znaleźć możliwości takie, żeby tą agencję zmienić również pod tym kątem. Ale to o tym właśnie eWniosku Plus chciałem porozmawiać, dlatego że to właśnie tego systemu dotyczy ten konkurs. Jako że cyfryzacja często bywa czymś nowym na terenach wiejskich i nie wszyscy rolnicy są w stanie biegle posługiwać się różnymi systemami i tymi wszystkimi nowinkami technicznymi, Dlatego potrzebne jest to właśnie drugie pokolenie. To drugie pokolenie, które często siada do komputerów, nie czytając instrukcji obsługi, realizuje swoje zadania szybko, biegle i co najważniejsze sprawnie, i potem się okazuje, że te wnioski są bardzo dobrze wypełnione. Widzę to drugie pokolenie tutaj na sali. Bardzo się cieszę. Ale patrzę też na ten konkurs trochę innej strony, bo z jednej strony no to oczywiście jest pomoc i nie ulega wątpliwości, że bez tej pomocy czasem może nie dalibyśmy rady tych wszystkich wniosków wypełnić, ale też patrzę na to z takiej strony, że to pokolenie, które może zarazi się trochę rolnictwem, trochę e, poczuje to, że te wnioski można złożyć, że można pozyskać pieniądze na rozwój gospodarstwa, może przejmie to gospodarstwo w przyszłości od swoich rodziców.
Bardzo tutaj miło mi z Państwem być. Dziękuję Panu Prezesowi za ciepłe słowa pod kierunkiem Wieści Rolniczych. Staramy się bardzo i staramy się, żeby ta współpraca między nami była bardzo dobra. Ale przede wszystkim dziękuję Panu Prezesowi za objęcie patronatem merytorycznym tego konkursu, bo myślę, że to bardzo ważne, żeby wspierać właśnie to drugie pokolenie, na które czekamy, bez którego polskie rolnictwo nie może się rozwijać i które niewątpliwie ma wiele umiejętności, których nam brakuje, ale ważne, żeby te umiejętności potem przydały się dla rozwoju polskiego rolnictwa. Dziękuję także pani Barbarze Barwacz-Mikule, która w zasadzie jest pomysłodawczynią tego konkursu i, i wspólnie pracowałyśmy nad, nad regulaminem. To pokazuje, jak kreatywni urzędnicy są u pana, panie prezesie. Także gratuluję.